W tym roku Orszak Trzech Króli odbył się w ponad 400 polskich miastach i miejscowościach. Wśród nich była również Dębica. W wielkich ulicznych jasełkach, które wyruszyły z placu pod kościołem Ducha Świętego, wzięli udział mieszkańcy oraz liczne grono aktorów. Szczególnie dzieci przebrane w kolorowe stroje z królewskimi koronami na głowie dodawały barw tej niecodziennej wędrówce. Uczestnicy przemarszu mogli podziwiać scenki przybliżające losy Świętej Rodziny i Trzech Króli oraz wysłuchać rozważań dotyczących tegorocznego hasła. Nade wszystko miłosierdzie, miłość, pokój, przebaczenie. Na rynek, gdzie została zlokalizowana stajenka wszystkich pielgrzymów, poprowadziła Gwiazda Betlejemska.
Jest już blisko. Jeszcze...
Nie zabrakło również wspólnego kolędowania. Gościem tegorocznego trzeciego już dębickiego orszaku był biskup Stanisław Salaterski.
Tak myślałem, że Światowych Dni w Dębicy nie ma się co bać, bo jeżeli będzie taka atmosfera, taka współpraca, jak widać było dzisiaj podczas pochodu Trzech Króli, no to może być tylko, tylko lepiej. Gratuluję i jestem pod wrażeniem zaangażowania wielu środowisk w to, aby ten pochód tak wyglądał. I władze świeckie, i szkoły, i parafie, i siostry zakonne, właściwie od maleńkich dzieci po seniorów. Wszyscy mieli coś do ofiarowania sobie wzajemnie, do przeżycia. Każdy ubogacał swoją obecnością ten pochód. No i widać Panu Bogu też było miłe to nasze świętowanie, skoro pogoda taka super. Mimo mrozów, a przed deszczami. W sam raz.
O gwiazdo betlejemska, zaświeć na niebie mi. Tak szukam Cię wśród nocy, tęsknię za światłem Twym. Zaprowadź do stajenki, leży tam Boży Syn.
Co ja słyszę? Co się dzieje? Ogień krzepnie, moc truchleje. Gdzie ta gwiazda iść mi każe? Po pustyni, po skwarze? Ja, połowy świata władca, mam się tułać gdzieś przez piachy? Żeby paść na twarz przed progiem jakiejś z desek zbitej chaty? Iść? O nocleg prosić ludzi?
Ja nie pójdę. Idźcie sami. Chyba że za dobrą radą przemknę szybko autostradą.
Do Betlejem? Dobre sobie, przecież to na końcu świata. Ale może coś tam lata? Jest lotnisko. Kupię bilet i polecę. W Jasionki już będzie blisko.
I bardzo pięknie, że rodzice byli razem z nimi, bo to nie jest tak, że religia czy wiara to jest coś dla jakiejś tam kategorii wiekowej. Każda ma w niej wiele do przeżycia i do ofiarowania sobie wzajemnie. Przekazywanie sobie wzajemnie jest taką szansą na kontynuację dobra i na wzrastaniu na fundamencie tej tradycji i wiary, która od Betlejem się zaczęła i jest u nas 1050 lat, co sobie przypominamy w tym roku w Kościele Polskim coraz to częściej.
Ja jestem Pan nad światem i mocarz nad mocarze. Przed moim majestatem wszystko pada na twarze. Miecza mego brzeszczotem podbiłem cudze ziemię. Krwią, żelazem, złotem uciskam ludzkie plemię. Królów brałem w niewolę, obalałem ich trony, kładłem sobie na czole zdarte z ich głów korony. Mój rozkaz światem włada i rządzę berłem krwawem. Zwyciężonemu biada, bo siła, siła jest przed prawem.
Nakłoń ucho łaskawe. Przebacz, jeśli gniew budzę, bo złe przynoszę nowiny. Mędrcy szukają dzieciny, która w Betlejem na sianie właśnie znalazła posłanie. Mówią, że kalendarze stare niech kornik spokojnie zżera.
Nim śmierć w twych progach stanie, proś o zmiłowanie.
Nie ma władzy na wieki, nie ma władzy na zawsze. Coraz jakieś wybory, raz dla jednych łaskawsze, raz dla drugich miłe. Ot, los się nami bawi, a my jako dzieci tam patrzem, gdzie błyskotką to jaśniej zaświeci.
Czy ja śnię na jawie, czy ja nie szaleję? Władzę wziąć Herodowi? Strącić z tronu Heroda? Nie, tak być nie może. To rzecz jest niepodobna. Niechaj z piekła czeluści przyjdzie jakaś rada. Nie oszczędzę swej duszy, lecz moja, moja będzie władza.
Jest mości dobrodzieju. Długo dążyłam do celu, aż się w końcu dowiedziałam, że cię znajdę. <laughs> Nanosala! Ja w śmiertelną koszulę stroję chłopy i króle. W zimne moje uściski biorę dziecko z kołyski.
Ja i panny młode od ołtarza wiodę, w zimne grobu łoże. A ciebie <laughs> oszczędzę? <laughs> Morderco, potworze! Z mocarza czy nędzarza wywlekam drżącą duszę.
Fantastyczne przeżycie. Polecam co roku.
Bardzo się nam podobało. A tobie się podobało?
A mnie się podobały baloniki.
Wszystkie sceny były wspaniałe. Życzę sobie, żeby co roku takie orszaki były.
Błogosławieństwa. Myślę, że były przepiękne. Piękne dziewczynki wykonały te akrobacje. Pięknie to wszystko wyglądało.
Bardzo jesteśmy uradowani i ucieszeni, że udaje się ten orszak. Trzeci raz był i co roku jest wspanialszy. Myślę, że jest to chluba dla miasta, chluba dla powiatu i oby jak najdalej tak.
No było przepięknie, było przepięknie i nie ma słów po prostu, jest przecudnie.
Tegoroczny orszak. Na pewno świetna taka forma spędzania Święta Trzech Króli razem z innymi mieszkańcami.
Po prostu na tym polega to, żeby być razem, żeby z rodzinami i no rodzinnie, po prostu rodzinnie wyjść, zobaczyć, uśmiechnąć się, porozmawiać, pomachać komuś.
A jak się pani scenki podobały? Bo tak niektóre humorystyczne, niektóre tak bardziej głębsze do przemyślenia.
To znaczy stałam zbyt daleko, żeby to widzieć. Akurat mi się tak trafiło, że każdy mnie popychał, popychał, ale sama jakby muzyka, to co się tam działo, to też oddziaływało na mnie, na nas ogólnie.
Przygotowanie perfekcyjne, że tak powiem. Pogoda dopisała, także ludzi sporo, chyba więcej jak w poprzednim roku. No i cieszy, że tak. Tutaj trzeba podziękować panu Markiewiczowi, bo on to przygotowuje, cały scenariusz. Zawsze coraz to nowe pomysły i takie aktualne, fajne, jednym słowem.
Dobrze, pogoda sprzyja. Ktoś tam czuwał nad tym, żeby było cieplej niż w tamtym roku. Bardzo dobrze wypadła cała impreza. Ksiądz biskup jest bardzo zadowolony. Dziękuję mieszkańcom, że przyszli, że chcieli kolędować wspólnie i uczestniczyć w orszaku.
Ale widziałem, że diabły atakowały w drodze do Betlejem.
Tak, diabły atakują, tak, one cały czas nie śpią i to jest takie po prostu, jakby to powiedzieć, trzeba uważać i czuwać.
I na pewno w przyszłym roku chcielibyśmy tego wielbłąda tutaj sprowadzić do Dębicy.
No, tu jest właśnie problem, bo nas mieszkańców jest mniej niż w innych dużych miejscowościach, gdzie tych telefonów ludzie wykonują o wiele więcej, ale będziemy się starać. Jak nie wielbłąda, to coś fajniejszego jeszcze.
Wstawać, chłopy! Do roboty! Wstawać, chłopy, bo już dnieje! Czasem bywa, że wśród nocy nagle jakiś kur zapieje. Jakaś gwiazda jasna świeci, promieniami grzeje ziemię. Nad Betlejem błyszczy zorza. Coś dziwnego tam się dzieje. Weźcie z sobą, co tam macie! Skopek sera, wódki ćwiartkę, masła, dwa pęta kiełbasy i słodkiej śmietany miarkę. Idźcie, złóżcie pokłon Panu, bo zstąpił między ziemiany.
Radość ludzi wszędzie
Co sobą wzięli. Dotarliśmy do Betlejem Dębicy.
Nie, ale ksiądz nie może tam iść. Mogę, ale muszę. Ale ksiądz ma wolną wolę, może ksiądz wybrać. Ale muszę. Ale ja chcę, żeby ksiądz poszedł do Betlejem. To idę do Betlejem. Nie, nie do naszego, podziemnego Betlejem.
Nie, do tego.
No staraliśmy się, oczywiście staraliśmy, ale no nie wyszło niestety.
Ale na pewno tylu mieszkańców, ciężko było ich nakłonić na pewno.
Było, nie każdy chciał, ale było zabawnie, było dobrze.
Fajnie, że ludzie się zbierają tutaj ogólnie. Tak przechodzą to sobie <laughs> normalnie.
Gwiazd tysiące na niebiosach świecą dla nas każdej nocy. Tylko jedna z nich prowadzi tam, gdzie wiedli nas prorocy.
W wigilijnej gwiazdy blasku pochylimy się nad żłobem i uznamy, że to dziecię jest prawdziwym Bogiem.
Pastuszkowie poklękali, wielbią złożonego w żłobie Boga w maleńkiej osobie. Gwiazda drogę nam wskazała, prowadziła przez bezdroża, aż tu nagroda czekała, w stajence dziecina Boża.
Gwiazda drogę nam wskazała, przywiodła nas z końca świata. Przed tron z żłobu uczyniony, gdzie się niebo z ziemią brata.
Jak co roku królowie trafili do Betlejem, mimo Heroda, mimo diabłów, które kusiły.
Tak, trafili. Trasa była bardzo dobrze oznakowana, przygotowana, służby porządkowe stanęły na wysokości zadania, także w zasadzie nie było innej drogi.
Na pewno wielka radość, że tak wielu mieszkańców, tych najmłodszych i tych starszych przyszło na orszak.
No, mieliśmy swoje orszaki, ja akurat prowadziłem niebieski, najbardziej twórczy, taki niebiański. Tak te dzieci patrzyły na mnie, czy one też zczarnieją, czy pójdą jeszcze białe do nieba.
Na pewno chcielibyśmy w przyszłym roku, żeby królowie na wielbłądach może przyjechali do Betlejem.
Tak. Już prowadzimy rozmowy z zoo we Wrocławiu. Mają być wielbłądy, dwie żyrafy i słoń.
Państwo Gucwińscy,
<laughs> Żartujemy oczywiście, <laughs> tak, nie. No wielbłądy to jest rarytas, nie? Ale mamy koniki piękne ze stadniny tutaj naszej emisji z Hucułka, tak?
które tak, też zaznaczyły swoją obecność na trasie przemarszu.
Hucułka były. Tak, oczywiście.
Mario, czy ty wiesz, że te stópki dwie po wodzie będą kroczyć? Czy ty wiesz, że ta mała dłoń powstrzyma wielki wiatr, że dałaś życie temu, kto tobie życie dał? Mario, czy ty wiesz, że pewnego dnia przywróci wzrok ślepemu? Mario, czy już wiesz, że twój synek masz wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna, że patrząc w jego oczy Najświętszą widzisz twarz, ślepemu wzrok, głuchemu dźwięk, zmarłemu życia dar, chromemu krok, niememu pieśń przynosi
Myślę, że dobrym inicjatywom to wszyscy sprzyjają. Sprzyjała nam pogoda, dębiczanie tłumnie zgromadzili się i to na całej trasie orszaku. To wielka radość dla organizatorów, bo przecież nie robimy tego dla siebie, tylko robimy dla mieszkańców.
Dawniej bardzo modne było kolędowanie, chodzenie po domach, kolędnicy chodzili, takie wspólne jasełka jakby przywołują tą tradycję wspólnego śpiewu kolęd.
Myślę, że ta tradycja jest bardzo ważna i to dzisiaj widzieliśmy i można to zjawisko, z którym mieliśmy dzisiaj do czynienia, interpretować w dwóch takich aspektach, typowo religijnym. Ludzie zamanifestowali swoją wiarę, swoje przywiązanie do tradycji, do tych najlepszych tradycji kolędowania, ale i w takim wymiarze społecznym. Ja się bardzo cieszę, że tak wiele podmiotów współuczestniczyło w organizacji. Trudno wymieniać, ale od przedszkolaków po szkoły podstawowe, ponadgimnazjalne, ZUM, Miejski Ośrodek Kultury, ponad 20 podmiotów. Wszyscy bezinteresownie, z zapałem. Myślę, że dzisiaj był oddźwięk tego na rynku dębickim.
Zechciej, Boże, przyjąć dary, bo przeszliśmy drogę długą. Niech Cię wielbi wszechświat cały. Weź kadzidło. Zechciej, Boże, przyjąć dary. Niech trwa wiecznie owa chwila. Niech Cię wielbi wszechświat cały. Oto mirra.
Z krańców świata szli odważnie. I choć trudna była droga, jednak doszli do Betlejem.
No i patrzcie.
Wszyscy możemy tańczyć, śpiewać, podskakiwać, radować się razem.
Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, nowina, narodził się Bóg
Dzieci tańczą.
Hej, nowina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, nowina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hej, nowina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Anioł Pański samogłosi będziemy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hej, nowina, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem.
I wszyscy śpiewamy. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Wzgardzony, okryty chwałą, śmiertelny Król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. I druga zwrotka, jeszcze głośniej. Cóż masz niebo nad ziemiami, Bóg porzucił szczęście swoje. Szedł między lud ukochany, dzieląc z nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Potem i króle widziani cisną się między prostotą, niosąc dary panów Danii, mirę, kadzidło i złoto, i złoto. Bóstwo to razem zmieszało z wieśniaczymi ofiarami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Uwaga dzieci, teraz wy, najważniejszy moment. Wszyscy patrzymy w niebo, śpiewając podnieś rękę, Boże Dziecię, podnieś rękę, balony do góry. Błogosław ojczyznę miłą, w dobrych radach, w dobrym bycie wspiera jej siłę swą siłą.